Witam wszystkich, chciałbym wyrazić swoją opinię na temat próby zorganizowania protestu na granicy przez grupę Transgraniczni Kudowa Zdrój. Mam do całej akcji dystans i patrzę na to wszystko z boku, ponieważ bezpośrednio sprawa mnie nie dotyczy. Jednak co drugi mój znajomy, wiele osób z rodziny, pracuje w Skodzie bądź w fabryce, która produkuje części dla Skody w Czechach. Dlatego pozwalam sobie zamieścić ową opinię. Obserwowałem waszą próbę zorganizowania strajku z zaciekawieniem. Od samego początku niestety szanse na zorganizowanie tego typu imprezy równały się zeru. Dlaczego? Skoda to jeden z liderów na światowym rynku motoryzacyjnym. Potężna firma z tysiącami pracowników na pokładzie. Główna gałąź czeskiej gospodarki. Zarządzają nią profesjonaliści. Czy myślicie, że podejmując decyzję o otwarciu swoich fabryk, ludzie zarządzający w Skodzie nie wzięli pod uwagę sytuacji panującej na świecie, w Czechach oraz w Polsce? Czy myślicie, że zostawili przypadkowi to, czy Polacy dotrą do pracy na swoją zmianę bądź nie? Zapewniam was, że zanim podjęto decyzję o otwarciu Skody bez udziału Polaków, decyzja ta musiała być konsultowana na wielu szczeblach, również tych rządowych. Od samego początku było oczywiste, że polski rząd nie może złagodzić prawa dla jednej grupy społecznej, ponieważ zostałby stworzony precedens. Jeżeli kilka tysięcy osób każdego dnia spotykałoby się czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów od polskiej granicy, jeździli w ta i z powrotem, czy w takiej sytuacji nie mogłyby zostać otwarte hotele, kina, restauracje? Tam również pracuje ogromna ilość ludzi, jednak oni nie protestują, tylko czekają na koniec pandemii bądź jej złagodzenie. Wszyscy ci ludzie również mają rodziny, kredyty, choroby i problemy. Te stracą w tym momencie. Nie tyle, że nie zarabiają. Oni tracą. Wszyscy chcą pracować i zarabiać. Znajdujemy się w przededniu wielkiego kryzysu, jakiego za naszego żywota jeszcze nie było. Jeżeli granice zostaną otwarte w pewnym momencie, niestety, produkcja, sprzedaż aut nie będzie na tym samym poziomie. Zrozumcie, że Skoda zarządza cała grupa profesjonalistów, którzy, zapewniam was, przed decyzją o rozpoczęciu produkcji przeanalizowali sytuację na granicy. Niestety, wielu z was straci pracę. Taka jest kolej losu. Jednak pamiętajcie, coś się kończy, a coś zaczyna. Nie traćcie nadziei. Jednak bądźcie gotowi na najgorsze, a wtedy nawet najmniejszy promyk rozświetli wasz dzień. Pamiętajcie, najważniejsze są dwie rzeczy w życiu. Zdrowie i rodzina. Całe życie przed wami. Będzie czas na pracę. Tymczasem trzymajcie się zdrowo.